Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo e petrol kropka p l. Kolejny tydzień to oczywiście Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Ten rozpoczynający się turniej międzynarodowy jest tak naprawdę dla większości Polaków główną atrakcją i ceny paliw, co u nas rzadkością, schodzą na dalszy plan nawet w rozmowach. Mamy do czynienia bowiem z niewielkimi zmianami od, od ubiegłego tygodnia. Jedyną, jedynym paliwem, które zauważalnie zmieniło swoją cenę, jest olej napędowy, który potaniał o dwa grosze do poziomu pięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy za litr. Natomiast benzyna dziewięćdziesiąt pięć i autogaz pozostają bez zmian, pięć osiemdziesiąt dwa i dwa osiemdziesiąt trzy za litr. Tutaj nie powinniśmy się w okresie trwania turnieju, czy przynajmniej w jego początkowej fazie, spodziewać specjalnych zmian cenowych. Nic bowiem nie wskazuje na to, że stacyjnicy chcieliby specjalnie zarobić na, na przyjeżdżających turystach i na tej sportowej atmosferze. Tak naprawdę w tej chwili mamy również do czynienia z czynnikami na świecie, które powodują to, że byłoby to no właściwie niczym nieuzasadnione, aby ceny na polskich stacjach podnosić. Na świecie bowiem ropa bardzo mocno tanieje z tego poziomu jeszcze kilka dni, tygodni temu wynoszącego prawie sto trzydzieści dolarów. Mamy zejście do poziomu poniżej stu dolarów. W tej chwili mamy oscylowanie właściwie na granicy stu dolarów związane z przy, przypadającym dzisiaj posiedzeniem Europejskiego Banku Centralnego. Jeżeli tam padną jakieś obietnice, czy przynajmniej sugestie, które wlałyby troszeczkę optymizmu na europejski rynek, wtedy z pewnością ta ropa mogłaby troszeczkę podrożeć, ale no, cały czas musimy jednak pamiętać, że obracamy się w kręgu bardzo słabych danych makroekonomicznych, zarówno z Europy, jak i ze Stanów Zjednoczonych i nic nie wskazuje na to, aby ropa mogła tak sama z siebie zacząć w jakikolwiek sposób drożeć. Ten poziom stu trzydziestu dolarów wywindowany chociażby w związku z sytuacją w Iranie, z embargiem na Iran, jest raczej już sytuacją, która się nie powtórzy w najbliższym czasie. Będziemy mieć raczej do czynienia z zejściem cen ropy, które na razie jeszcze nie dotykają bezpośrednio polskiego rynku paliw, chociażby ze względu na, na kurs dolara. Natomiast jeżeli te spadki będą na świecie postępować, to wtedy skorzystają na tym również polscy kierowcy i zobaczą niższe ceny paliw. Na to jednak przyjdzie nam poczekać zapewne parę dni. Przede wszystkim wiążące będzie tutaj to, co zapadnie na ustaleniach Europejskiego Banku Centralnego.